We wrześniu mija pięć lat, odkąd pracuję w marketingu sieciowym. Pracuję z kobietami online, a także prowadzę swoje biuro, w którym uczę kobiety prawidłowej pielęgnacji skóry i makijażu. Czy kiedykolwiek podejrzewałam, że będę pracować właśnie w ten sposób? Absolutnie nigdy. Natomiast teraz wiem, że to była najlepsza decyzja, jaką mogłam podjąć. Przede wszystkim pracuję sama dla siebie. Jestem niezależna i mogę robić to na swój sposób. I pewnie sobie tak myślisz, że ta to ma gadane, ona to umie, bo jej jest łatwiej. Wcale tak nie było zawsze. Ja się po prostu tego nauczyłam, dlatego chcę teraz też dać Ci tą możliwość rozwoju. Mam dla Ciebie propozycję współpracy. Zapraszam Cię do mojego zespołu. Tak naprawdę to Ty decydujesz, co potrzebujesz. Czy wystarczy Ci po prostu mieć swoją własną perfumerię online na wyciągnięcie ręki, a może chciałabyś skorzystać ze szkoleń, z makijażu, z rozwoju osobistego, które są zarówno online, jak i na żywo? Albo szukasz teraz możliwości zarobienia bądź dorobienia do swojego budżetu. Zapraszam Cię serdecznie. Tylko we wrześniu mam dla Ciebie specjalną ofertę i po więcej szczegółów współpracy zapraszam serdecznie do kontaktu.